Morphle, zmień się proszę w prawdziwy pociąg. Ruszajmy! Pojedziemy naszym pociągiem do Sary.
O?
Cześć, Saro! Co robisz?
Witajcie, Mila i Morphle. Wpadłam na pomysł, żeby zanieść mojemu wujkowi coś bardzo, bardzo cennego.
No to świetnie! Dzięki pociągowi Morphle możemy cię tam zawieźć.
Tak, z wielką chęcią skorzystam.
Słyszałeś to, co ja? Niedługo te kosztowności będą należały do nas, znanych kolejowych złodziei!
O nie, spójrz! Morphle, zmień tory kolejowe w wielką pętlę.
O!
Mila, Morphle, Saro, jakże się cieszę, że was widzę! Czy możecie nam użyczyć tego wspaniałego pociągu, aby przewieźć pingwiny do ich przyjaciół w delfinarium?
Pewnie! Wsiadajcie do wagonu, bo zaraz odjeżdżamy! Patrzcie!
Ho, ho, ho. Ho, ho. Witajcie, Milo, Morphle i Saro. Idę właśnie zobaczyć wielki wyścig Monster Trucków.
Może wskoczy pan do pociągu? Chętnie pana podwieziemy.
Serio? Dziękuję wam. Ha, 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 ha.
Saro, już prawie dojechaliśmy do twojego wujka.
Nie mogę się już doczekać, żeby mu to dać. To jest bardzo cenne. O! O!
Udało się! Wszystkie kosztowności są wreszcie nasze!
Wujaszek!
Dzień dobry! Wy, cwaniaczki, pójdziecie ze mną! Nie w moim mieście.